Siemanko! W tym odcinku chcę wam się do czegoś przyznać, że w końcu doczekałem się mojego upragnionego dziecka. Z tym, że wcześniej moimi dziećmi były kury. Tak do tego grona właśnie dołączył Maciek, który się właśnie za mną tak trzęsie. Maciek to emu. Emu to jest drugi największy ptak, nielot zaraz po strusiu afrykańskim. I zawsze ogólnie marzyłem sobie, żeby mieć emu. Zanosiłem się z taką myślą, tylko zawsze mi coś jakby stało na przeszkodzie, bo myślałem sobie, że a, to może jeszcze nie ten czas, może jak będę miał dom, może jak będę miał coś tam. Ale jakiś czas temu po prostu zaszły bardzo duże... Ba- Maciek! Nie świruj pawiana. Ale ostatnio zaszły u mnie zmiany w życiu i pomyślałem sobie, że może to jest taki dobry czas, żeby właśnie po prostu podążać też za tym marzeniem, bo zawsze chciałem mieć emu. Tak jak czytałem o emu, to są to ptaki, które bardziej się wiążą z właścicielem niż z na przykład kury i łatwiej jest się do siebie przyzwyczaić. I co? I moja przygoda zaczęła się prosto. Tutaj wam będę pokazywał teraz je, mniej więcej jakieś urywki z moich przygód z emu. To było tak, że po prostu znalazłem jajka, kupiłem sobie inkubator i pomyślałem, a zobaczę co będzie. Przez pięćdziesiąt dni były te jajka w inkubatorze, które trzeba było obracać i po pięćdziesięciu dniach urodził mi się. W tym jajkach jedno było niezalęgnięte, a drugie, nie wiem dlaczego już był rozwinięty zarodek, ale po prostu był martwy. No czasami tak się zdarza. O, i tak powstał oto właśnie Maciek. Mm, tylko trzeba było zrobić dla niego mieszkanko. I jest bardzo ważne, żeby właśnie ptaki miały osobne miejsce, w moim przypadku zwłaszcza, gdzie są u mnie gołębie, kury i tak dalej, to te wszystkie gatunki mają jakby osobne jakieś choroby i tak, więc musiałem sobie przygotować całe podłoże, zerwać, zerwać ten stary grunt i zasadzić nowy, zabezpieczyć teren, żeby nie wlatywały tam żadne ptaki, żeby nie przynosiły chorób, no bo wystarczy, że po prostu nawet jakiś obcy gołąb albo jakiś inny ptak, który ma jakąś chorobę, napije się z poidła, później wypije to emu i już będzie chorować. Właśnie, ogólnie jeżeli tak chodzi o emu, tutaj zresztą pokażę wam teraz różne etapy, jak budowałem dla nich struśnik.
Robi się chałupa. Prawie taka jak tutaj. Prawie troszkę większa. A to będzie chata dla Maćka.
No, niech to będzie tutaj, tak?
Jest kolejny dzień pracy, robienia ogrodzenia. O, schodzi się dość długo. Dzisiaj to pół dnia, przez to, że dużo gruzu jest nawalone, bo tutaj kiedyś był kompost, znaczy się gnój i było wywalone. No i tak wykopać wszystko to się trochę schodzi. Ale chcę przynajmniej dzisiaj te słupki. Może jeszcze się uda ogrodzić co? No to ja mu zrobiłem taki wybieg, jak to będę robił. Bo jest naprawdę ciepło, szkoda, żeby w chałupie siedział. A tak jest tutaj obok mnie. I ja, tu będzie miał chałupę. Ja robię dalej. <laughs> Browarka bezalkoholowego sobie walnę. Maciura, zos! Kury przyszły do ciebie w odwiedziny.
Rudas, idź stąd. No to na ten moment mamy tyle. Powiem wam, że mi się strasznie podoba to majsterkowanie. Wiadomo, że to jeszcze sporo roboty jest, żeby to najpierw wykończyć, ogarnąć, a później jeszcze później, żeby to jako tako wyglądało, jak goście przyjdą. Ale naprawdę fajnie, zajarałem się tym takimi rzeczami. Bo te wycinarki będę pierwszy raz też używał, zrobiłem sobie taki niby stolik. Dobra, tu krzywo wyszło, więc to ojciec mówił zawsze od góry. To lecimy od góry. Już, już do budy rudy. Bo nie czuję, jak rymuję. Już. Jeśli chodzi o dzisiejszy zakres prac, no to jeszcze wiadomo, do poprawy wiele. Myślę, że jeszcze jeden dzień taki pełny jak dzisiaj. Ale tutaj już są ścianki, tu jeszcze trzeba poprawić, wzmocnić to. Drzwi już są zamontowane. Jeszcze spróbuję wolierę zamontować na...
Jestem właśnie na Szmaragdowej i tam jest klinika weterynaryjna za rogiem. Nie było mnie, i bo byłem teraz za granicą w Londynie i słuchajcie, tutaj pan Szczepański uratował moje dziecko Maciusia, bo No wypuścili ode mnie z domu go, żeby sobie pobiegał i nażarł się jakiegoś smarów i ledwo, ledwo przeżył. Ja dowiedziałem się o tym na szczęście i dopiero jak już wróciłem i zawsze jest tak, że jak jestem gdzieś w podróży, to każdemu mówię, jeżeli się coś stanie w domu, to nie mówcie mi, jak ja jestem w podróży, tylko dopiero jak wrócę, bo i tak nic nie zrobię, a po prostu będzie mnie to tylko denerwowało i mi to wyjazd by rozwaliło na pewno. No a tak się dowiedziałem po tym i tak mega, mega to przeżywałem, Jezu, i tak się bałem do tej pory, w sumie się boję, czy jakieś komplikacje nie będzie miał, no bo w sumie jest już, no dobrze chodzi, ale było bardzo ciężko, bo, no bo zatruł się i...
Tutaj mamy trochę zdjęte wierzchnią warstwę ziemi, dlatego żeby była nowa, bo nie wiadomo, co to za bakterie tam były głównie. No trochę zostało tutaj chwastów, ale teraz siejemy naszym emu
Weź nogi.
trawkę. Mam tutaj pomocnika.
Tak. Mały skrzat.
Tak.
Pomocnik. Za dobre słodycze pracuje.
Jestem twoim słodyczem.
Jesteś moim słodyczem, no.
Dach już papo pokryty. I co? Zaczynam robić podłogę. Później tutaj walnę ścianę. I... I tyle. I w sumie będę kończył, aby tylko wolierę zostanie założyć na górę. I będzie raczej całość. Jeszcze chyba rzucę tutaj jakiś ternin, żeby na bok woda zlatywała. E, mam tutaj już całe sprzęty. Przeniosłem. O, w ogóle okno wstawiłem w chałupie, ale to wam może kiedyś pokażę. No. I co? Powiem wam, że tak pokazuję wam raczej etapy, no bo lepiej mi jakoś tak jest robić w ciszy w ogóle nad muzyczki nie słucham, bo kurczę, tak mnie to uspokaja. Taka forma medytacji jest to dla mnie. No i co? Zacząłem podłogę układać. Powiem wam, gorąco jest tak tutaj, że nie wiem. Ale będzie miał Maciek z koleżanką ciepło przynajmniej. No i co? Najgorzej to się schodzi z tym oczyszczaniem tego wszystkiego. To najdłużej schodzi. Tak samo ułożyć co rachu ciachu byłoby i po sprawie. Zostało mi tylko jeszcze tutaj membraną okleić. W środku parę zmian, ale to są drobnostki. Już tutaj jest nawet jeden gość. Charlie! Chodź, Charlie. Cześć! To jest właśnie nasz nowy emuś.
Maciek na razie jest w rehabilitacji. A Charlie już się aklimatyzuje i przyzwyczaja. Woliera rozłożona. Proszę bardzo. Jest woliera. Jeszcze chcę nauczyć ich jakoś, żeby sobie jadły różne kapusty i inne takie z tego trzymaka. Krzesełko dla mnie. Właśnie, jeżeli chodzi o nazewnictwo, to część osób się oburza, że emu to nie jest struś, bo to tak jakby psa nazywać wilkiem. Dla mnie to nie ma znaczenia, bo wiadomo, o co chodzi. Niektórzy po prostu, nawet u weterynarza jak byłem, no to rozróżniają tak, że to jest struś, ale podgatunek emu, struś afrykański czy nandu. No niby właściwie to się nazywa po prostu emu, później jest struś afrykański, no i później są te inne jakby gatunki. I myślę, że warto, żeby wiedzieć, że emu to nie jest struś, tylko to jest po prostu zaraz po strusie afrykańskim drugi największy ptak. Mówi się w ogóle, że podobno strusie afrykańskie są bardzo e, przyjazne, ale jeżeli chodzi o emu, no to ja zauważyłem, że bardzo są zżyte. Na przykład Maciek to ma mnie za swoją mamkę i cały czas zauważyłem, że no to są takie ptaki, które wymagają dużo uwagi, nie lubią samotności. Dlatego też postanowiłem, że Maćkowi kupię towarzysza. Tylko był taki problem, że nie wiadomo do końca, czy Maciek to jest Maciek, czy Mać- Maciejowa. Jak ja sprawdzałem u Maćka, no to tak wydaje się, że to może być samica, ale może być też samiec. Nie jestem po prostu do końca pewny. Co, no i zakupiłem mu po prostu towarzysza, żeby nie był samotny. No ale podczas tego zapoznawania się wydarzył się jakiś wypadek, bo po prostu jeden i drugi był w panice i Maciek coś cały czas biegał i coś mu się stało w nogę. Więc przez cały okres tego powstawania struśnika to Maciek był u mnie w domu i do tej pory jeszcze jest, dopóki nie wyleczy swojej kontuzji. Jeżeli chodzi o jakieś takie ciekawostki o hodowaniu emu, no to powiem wam, że to są ptaki, które rosną prawie do dwóch metrów i są bardzo szybkie, bo osiągają szybkość do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ja już widzę, jak te moje maluchy szybko biegają i też bardzo szybko rosną oraz przybierają na wadze, gdyż już w pierwszym roku ich waga może osiągnąć dziewięćdziesiąt kilo nawet. I są to też długowieczne ptaki, bo żyją od dwudziestu do trzydziestu lat, ale także może się zdarzyć, że mogą żyć i pięćdziesiąt. No i też mają bardzo duże jajka. Ich jajka ważą od trzystu do sześciuset gram, nawet i więcej. Ogólnie w sezonie lęgowym to samica właśnie składa jaja, a samiec wysiaduje. Więc to jest inaczej niż u kur. Samiec wysiaduje jajka przez pięćdziesiąt pięć dni i później przez pół roku zajmuje się wychowywaniem maluchów.
I podczas tego wysiadywania też schodzi raz na dwa tygodnie, żeby coś zjeść i się napić, i potrafi bardzo dużo stracić też na wadze.
Okej, więc tak się prezentuje struśnik. Tu już biegają, widzę, maluchy. W sensie, no, z emu. No co? Tu pokryłem membraną. Jeszcze na dach myślę, żeby wrzucić. Może jaki ternit został gdzieś. Dość dużo czasu to zajęło. Pokażę wam w środku, jak jest. No, oczywiście pobrudzony. Bo to tak jest z tym, że dużo jedzą i dużo zostawiają. A mnie przywitał Maciek. O, zobaczcie, Maćka po dwóch tygodniach od kontuzji. Na szczęście już jest wszystko dobrze. Moje małe dinozaury się zaprzyjaźniły. Charlie i Maciek. Charlie to w ogóle tak się opiekuje, powiem wam, Maciurą i tak się opiekował. Co? Co, Charlie? Ich... One mogą być później <laughs> ciężko do odróżnienia, ale teraz ich poznaję, bo po twarzy to jak dziecko, znaczy jak matka, która ma bliźniaki, podobno też rozróżnia. No, tu Maciek ma inną twarz, no i Charlie ma szyję wydrapaną. I patrzcie, co, co tu mam? No, wapnem posmarowane. To jest wyłożone dlatego, no, ja tutaj śpię, można by powiedzieć, czasami, ale tak w zasadzie naprawdę to było dlatego, żeby Maciek nie doznał kontuzji, jak tutaj się zaznajamiał, bo walił strasznie po rogach, znaczy chodził, uderzali i tak dalej, to po prostu jakieś stare kordły, prześcieradła i tak dalej pozostawione. Mata tu do dezynfekcji jest, później muszę ją, widzę, już napełnić, żeby tu nic nie nanieść. E, Zostało mi w zasadzie tą ścianę pomalować i tutaj kawałek dociąć, ale to już są naprawdę takie szczegóły, że te, tak jak mówię, tak w zasadzie wszystko jest tu jakby skończone. Ma- Maciek czy Charlie? Maciek, bo się jeszcze przewraca. Charlie już świruje pawiana, się cieszy. E, bardzo dużo jedzą. Jejku, wczoraj było pełne. Bardzo dużo jedzą. A teraz jeszcze im specjalną paszę dla emu e, zamówiłem. dwadzieścia dwa, no bo to jest dla strusi. A wiadomo, emu to nie struś, no ale... Ale tak. Um, co tutaj? Uczę ich w ogóle jeść jakichś różnych rzeczy. Co, Charlie? Różnych rzeczy, jakichś kartofli, warzyw, ale najbardziej pasza idzie. Trochę trawki. Tak jak tam Maciek skubie. E, tutaj jest taki do wody. To mi tak wyleję, bo trzeba będzie nowe założyć. I tu im zrobiłem też takie wiadereczko. Muszę ich nauczyć. No.
Lubi Charlie głaskanie po szyjce. Bardzo szybko się przyzwyczaił. Och, Maciek to bardziej woli na ręce znowu, znaczy Macieja prawdopodobnie. Tata mi pomagał trochę na początku ogarniać, wiadomo jak to <laughs> było. Mi świecisz czy sobie? Ale chałupę to w zasadzie sam zrobiłem, tu mi też Agata pomagała, więc fajnie zrobiliśmy tak. Także w tym odcinku to się już żegnam z moimi dinozaurami. Jak wam się podobało? Czy macie jakieś pytania jeszcze może odnośnie E M U I albo pomysły w ogóle? Co można tu jeszcze zrobić, ulepszyć albo coś takiego? I do zobaczenia, co? Następnym razem, nie? Hej!